Kolejna technika to jest zawinięcie zewnętrzne, tak zwane auswinden. My je wykonujemy w, jako kontynuację winden, które zostało odsunięte przez przeciwnika, ale ważne jest, żeby to odsunięcie nie było zbyt, nie było skierowane zbyt bardzo na zewnątrz. Możemy za-, zacząć na razie z mikrosady. Pomału na razie wykonuję winden, partner, partner odsuwa. Raz. Zawijam z drugiej strony po zewnętrznej, po zewnętrznej stronie miecza przeciwnika. Raz. W sytuacji, gdy, prze-, gdy przeciwnik nam, gdy przeciwnik bardzo mocno odsunie miecz w bok, nie ma sensu wtedy wykonywanie zawinięcia, wykonujemy atak z drugiej strony. Jeszcze raz auswinden. Trochę wolniej.
Jeszcze jedna mała uwaga będzie tutaj. Wróćcie do tej zasady. I róbcie zrób zawinięcie, tak proszę. Przeciwnik, który odpycha, on postara się odpychać to w jednej płaszczyźnie, nie będzie zasłaniał się poprzez koronę. Przyjdę do korony. Jeśli nastąpi korona, jeszcze do tego wyższa, tak, przyjmujesz sznit, dlatego że zawinięcie nie byłoby w stanie ewentualnie przełamać bardzo silnego miecza na koronie. Będą się silne rzeczy, dokładnie teraz na przykład. I nie jest to sytuacja, którą chcemy wypatrywać do auswinden.